Bardzo dobrze ze startu bydgoszczanie. Tutaj pociągnęło troszeczkę Tomasza Goloba. Wypadek Piotra Palucha. Dalszych startów trzech zawodników na torze w powtórce pierwszego wyścigu od wewnętrznej. Jacek Gollob, Robert Flis i Piotr Paluch. Ponownie dobry start Jacka Goloba, on na czele stawki, za nim żużlowcy z Grodu nad Wartą. Doświadczeni zawodnicy Piotr Paluch i Robert Flis, bo tak się składa, że w rozgrywkach ligowych w pierwszej lidze w drużynie trenera Stanisława Chomskiego w ostatnich meczach ligowych startowało tylko dwóch seniorów, to właśnie oni, Flis i Paluch. Pozostali juniorzy. Stąd też m.in. w rezerwie dziś Michał Rajkowski, zawodnik z Gorzowa, wychowanek Stali, który bardzo dobrze spisał się w niedawno rozegranym w Toruniu finale brązowego kasku, zajmując w zawodach wysokie trzecie miejsce. Przypomnę, że turniej wygrał Janusz Kołodziej, a drugie miejsce zajął Krzysztof Kasprzak. Jacek Gollob, za nim Piotr Paluch i Robert Flis. Remis jak będzie tym razem. Przeciwnikami są żużlowcy z Zielonej Góry, Okoniewski i Andrzej Huszcza. Świetny start Rafała Okoniewskiego, znany jest z tych atomowych startów. Pięknie pojechał w pierwszym wirażu także Andrzej Huszcza. Podwójne prowadzenie żużlowców z Grodu Bachusa. W białym kasku Okoniewski zostawia miejsce po wewnętrznej Andrzejowi Huszczy. Na trzecim miejscu Grzegorz Walasek, czwarty jest Sebastian Ułamek. Teraz błąd Okoniewskiego, czy wykorzysta Grzegorz Walasek? Wysunął się na drugie miejsce, Okoniewski nie odpuszcza. Szeroko po zewnętrznej, bardzo szybki motocykl ma żużlowiec ZKŻ-u i odzyskał drugą pozycję. Nadal podwójne prowadzenie podopiecznych trenera Zbigniewa Jądera. Huszcza i Okoniewski. Walasek trzeci, Ułamek zamyka stawkę uczestników.
Komplet punktów dla ZKŻ-u. Dobrucki w niebieskim, Kasprzak w białym, na drugim polu startowym Protasiewicz. No i chyba teraz lekko jakby z lotnego startu Protasiewicz trafił idealnie w moment, gdy sędzia zwolnił taśmę maszyny startowej i właśnie zawodnik Apatora na czele stawki. Na drugim miejscu Dobrucki, trzeci Kasprzak, czwarty Wiesław Jaguś. Dzisiejsze zawody oglądają m.in. przewodniczący Głównej Komisji Sportu Żużlowego Andrzej Grodzki, wiceprzewodniczący Andrzej Rusko, który został także powołany na stanowisko menadżera reprezentacji Polski, która 3 sierpnia rozpocznie walkę w drużynowym Pucharze Świata. Dokładnie żużlowcy naszego kraju Amek i Tomasz Bajerski. Stawkę naszej kadry ma uzupełnić jeszcze dwóch żużlowców. Decyzje mają zapaść po dzisiejszym finale Mistrzostw Polski w jeździe parami. Szkoda, że nie ma dziś w Lesznie Tomasza Bajerskiego. On niedawno podpisał kontrakt w lidze angielskiej. Będzie startował w drużynie z Oksfordu. Ale wróćmy do walki na leszczyńskim torze. Tomasz Gollob, za nim para wrocławska i na czwartym miejscu Jacek Gollob. Bydgoszczanie w pierwszym starcie zdobyli 3 punkty. No i wszystko wskazuje na to, że identyczny bilans punktowy zapiszą w tym swoim drugim starcie, bo Jacek Gollob już chyba nie jest w stanie nawiązać walki z Jędrzejakiem i Hampelem. Tomasz Gollob, Jędrzejak jest drugi, Hampel 3. Po tej pierwszej serii startów jak na razie oba najsłabsze duety prezentują się teraz na torze, ale w znacznie lepszej sytuacji częstochowianie, Walasek na prowadzeniu, a za nim klubowy kolega Sebastian Łamek, który jeszcze w ubiegłym sezonie był krajowym liderem leszczyńskich byków. Wrócił do macierzystego klubu z Częstochowy. No i w tym wyścigu prezentuje dobrą formę, ale zwrócić należy także uwagę, że przecież przeciwnicy nie są tutaj zbyt wymagający. Na pewno ustępują przede wszystkim sprzętowo.
Stal Gorzów przysłowiowym rzutem na taśmę zakwalifikowała się do pierwszej czwórki najlepszych drużyn w pierwszej lidze. Stało się to tak po porażce drużyny z Gniezna na własnym torze w meczu z Unią Tarnów, ale teraz, drodzy Państwo, wielki pech dosięgnął Grzegorza Walaska na ostatnim wirażu na prowadzeniu. Defekt motocykla. Tor pierwszy Okoniewski, obok niego w białym kasku Dobrucki, w niebieskim Huszcza i w żółtym Krzysztof Kasprzak. Znów piekielnie szybki na starcie Rafał Okoniewski. Ogląda się na przeciwników, zanim para Unii Leszno. Znakomicie atakuje po zewnętrznej Kasprzak. Wielka radość na trybunach, bo 19-letni wychowanek leszczyńskich byków jest już na czele stawki. Dobrucki na trzecim miejscu, 4-2 dla Unii Leszno, Huszcza na czwartej pozycji. Rozmawiałem przed zawodami z Krzysztofem Kasprzakiem. Był niezwykle skoncentrowany. Mówił, że walczymy dziś o złoto, jeździmy na własnym torze. W przeszłości wygrywał z każdym z tych przeciwników, którzy dziś startują w Lesznie. Dlaczego miałby nie ograć jednego czy drugiego także w dzisiejszych zawodach? No i potwierdza to w tym wyścigu. Wygrywa z Rafałem Okoniewskim, wygrywa z Andrzejem Huszczą, Jędrzejak i Protasiewicz. Protasiewicz czy Jarosław Hampel? 21 lat. Jarosław Hampel, młody zawodnik, nadzieja polskiego speedwaya i na drugiej pozycji jego klubowy kolega Tomasz Jędrzejak, ale chyba zbyt pasywnie pojechał teraz w tym pierwszym wirażu. Zbyt kurczowo trzymał się wewnętrznej, po zewnętrznej atakował Protasiewicz i skutecznie wysunął się na drugie miejsce. A Jaguś cały czas nęka atakami żużlowca WTS-u Wrocław. Nadal 4-2 dla zespołu ze stolicy Dolnego Śląska. Przeciął tor jazdy Jagusia Jędrzejak, ale ten skontrował i Torunianin jest na trzecim miejscu. Teraz czy zdoła utrzymać trzecią pozycję? Tak się stało. Jędrzejak czwarty, a więc chyba będziemy mieli remis w tym pojedynku. Jarosław Hampel, Protasiewicz jest drugi. Klubu byli Roman Jankowski, Zenon Kasprzak, Jan Krzystyniak, Dariusz Baliński i Piotr Pawlicki. A tymczasem w wyścigu ósmym bracia Golobowie w pojedynku z Włókniarzem Częstochowa. Jacek Gollob, za nim jak cień podąża Tomasz Gollob, na trzecim miejscu Sebastian Ułamek. 5-1 dla Polonii. Czyżby obrońcy mistrzowskiego tytułu w trzecim starcie dzisiejszych zawodów w końcu chwycili odpowiedni rytm walki?
Za Grzegorza Walaska startuje Artur Pietrzyk, ale on się nie liczy w walce o punkty. Daleko z tyłu jedzie. Grzegorz Walasek ma jakieś duże kłopoty ze sprzętem i wszystko wskazuje, że już do końca zawodów nie będzie startował w turnieju. Bydgoszczanie mieli 6 punktów po dwóch seriach startów, teraz mają 11 punktów. Kask na pierwszym polu startowym Rafał Okoniewski. Defekt motocykla na starcie Roberta Flisa. Osamotniony w walce z zielonogórzanami Piotr Paluch. Świetna dyspozycja zarówno Okoniewskiego, jak i Andrzeja Huszczy. Huszcza, sportowiec z ogromnym doświadczeniem, 46 lat, kapitan ZKŻ-u potwierdza nie tylko w dzisiejszych zawodach, że wciąż jest w dobrej dyspozycji. Do tego bardzo sympatyczny człowiek na co dzień, uśmiechnięty przed zawodami. Nie chciał spekulować po jaki wynik przyjechał do Leszna. Powiedział, że da z siebie wszystko, a wynik sam przyjdzie. Będzie jeździł na maksa. No i dotrzymuje słowa, przynajmniej w tym wyścigu znów doskonale uzupełniają się z Rafałem Okoniewskim. Podwójne prowadzenie podopiecznych trenera Zbigniewa Jądera. I trzeci start przed sobą. Dobrucki, Hampel, Kasprzak i Drabik. Świetnie taktycznie Rafał Dobrucki. Minimalnie spóźnił start Krzysztof Kasprzak. Na zewnętrzną wypchnął przeciwników Rafał i wykorzystał to Krzysztof. Podwójne prowadzenie gospodarzy. 5-1. Jeśli ten wynik utrzymają, zrównają się punktami z ZKŻ-em Zielona Góra. Teraz trochę Rafał odjechał Krzysztofowi, ale tak cały czas świetnie współpracują. Dobrucki zostawia miejsce po wewnętrznej młodszemu koledze z zespołu i spogląda, jak radzi sobie Krzysztof Kasprzak, a Kasprzak tuż obok starszego kolegi i Jaguś na torze pierwszym, Jacek Gollob na torze drugim, Protasiewicz na torze trzecim i Tomasz Gollob na torze czwartym. Został Protasiewicz na starcie, Jaguś Próbuje odpierać ataki Tomasza Golloba, ten jednak najskuteczniejszy, ale niewielka to pociecha dla działaczy z Bydgoszczy, bo Jacek Gollob dopiero na czwartej pozycji. Bardzo nierówno jeździ starszy z braci Gollobów. Pierwszy swój start wygrał, później był czwarty. W następnym także triumfował i wszystko wskazuje, że teraz w tym czwartym występie pary bydgoskiej ponownie nie zdobędzie punktów. Tomasz Gollob, za nim Protasiewicz, Wiesław Jaguś i Jacek Gollob. Ostatni wiraż, Tomasz Gollob zasłużenie zwycięża. 2 punkty zdobywa Protasiewicz, 1 punkt dla Wiesława Jagusiek. Zawodów przed nami. Zdecydowanie najlepiej ze startu Krzysztof Kasprzak, Rafał Dobrucki już na drugim miejscu, teraz wysunął się na prowadzenie. No i zanosi się na podwójne zwycięstwo leszczyńskich byków. Stawia ich w znakomitej sytuacji przed decydującymi pojedynkami. Bydgoszczanie mają po czterech seriach startu 14 punktów. Unia Leszno, jeśli zwycięży podwójnie, będzie miała 17 punktów. Zobaczymy, jak spisze się później najgroźniejszy rywal. Sąsiad w tabeli klasyfikacji ZKŻ Zielona Góra, no i wciąż niebezpiecznie jest Apator Toruń. Dobrucki, za nim Krzysztof Kasprzak w tym 12. wyścigu. Gorzowianie nie mają tutaj nic do powiedzenia w walce o punkty. Zasłużone zwycięstwo podopiecznych trenera Jana Krzystyniaka. Komplet punktów dla gospodarzy. Jaguś i Protasiewicz kontra Ułamek i Artur Pietrzyk. Pietrzyk chyba kompletnie nieprzygotowany, znów słabiutki start. Sebastian Ułamek także ma duże kłopoty, jest dopiero trzeci. 5-1 dla Apatora Toruń. Apator w trzech startach zdobył 9 punktów. Jeśli teraz utrzymają podwójne prowadzenie i zainkasują 5 punktów, będą mieć 14 punktów, ale to aż o 3 mniej od Unii Leszno.
Przypomnę, że pojedynek toruńsko-leszczyński odbył się już w pierwszej serii, zakończył się remisem 3-3. Unię Leszno czeka jeszcze bardzo ciężki pojedynek w 18. wyścigu z Polonią Bydgoszcz i na zakończenie rywalizacji w 20. biegu z Włókniarzem Częstochowa. Oprócz tego jeszcze dwa pojedynki z Polonią Bydgoszcz i Apatorem Toruń. Dobry start Drabika. Bardzo ciasno w pierwszym wirażu. Wypchnięci zielonogórzanie na zewnętrzną. Sławomir Drabik na prowadzeniu, Okoniewski skontrował i odważnie wjeżdża w drugi wiraż przy krawężniku. Spycha na zewnętrzną przeciwnika, jest już na czele stawki. Popularny Okoń Drabik drugi, trzeci Huszcza. Jarosław Hampel atakuje po wewnętrznej. Czy będzie lepszy od weterana żużlowych torów Andrzeja Huszczy? Popularny Tomek jednak utrzymuje trzecią pozycję. 4-2 dla ZKŻ-u Zielona Góra. Ale dla Leszczynian to i tak dobry układ, że zielonogórzanie jak na razie tracą punkt. Przedzielił ich Sławomir Drabik. Rafał Okoniewski, drugie miejsce Drabik, trzecie Huszcza i czwarte Jarosław Leszno. Ale chwila koncentracji, wielkie emocje przed nami. Przedostatni start pary Unii Leszno w tegorocznym 30. finale Mistrzostw Polski w jeździe parami. Znakomicie Leszczynianie objechali Golloba. Prowadzą 5-1, teraz Tomasz Gollob atakuje po zewnętrznej. Kasprzak na prowadzeniu. Rafał Dobrucki próbuje tutaj utrudniać walkę i jazdę Tomaszowi Gollobowi, a Krzysztof Kasprzak ucieka do przodu, już ma dużą przewagę, jest 4-2 dla Unii Leszno. To znakomity wynik na finiszu tegorocznej rywalizacji, walki o medale Mistrzostw Polski w jeździe parami. Rafał Dobrucki trzeci i na czwartej pozycji Michał Robacki. Robacki nie trochę zbliżył się do zawodnika Unii Leszno, ale Rafał ma wszystko pod kontrolą i utrzymuje trzecią pozycję. Chyba już nie będzie w stanie Tomasz Gollob zagrozić wielkiej nadziei leszczyńskiego speedwaya Krzysztofowi Kasprzakowi. Świetna dyspozycja młodzieżowca Unii Leszno. On w ostatnim czasie miał sporo pracy. Startował w turniejach w naszym kraju. Teraz bardzo zadowolony z siebie, bo wygrywa z samym Tomasz Flis w czerwonym, Piotr Protasiewicz i w żółtym Piotr Paluch. Świetnie ze startu żużlowcy z Grodu Kopernika.
W rozgrywkach Ekstraligi Torunianie są wiceliderem tabeli, mają zapewniony udział w play-off, będą walczyć o złoty medal Mistrzostw Polski. Nie kryją, że walka będzie trudna, zacięta, bowiem zespoły przeciwników, czyli Włókniarza Częstochowa, Polonii Bydgoszcz i WTS-u Wrocław na pewno tanio skóry nie sprzedadzą. A tymczasem teraz w tym pojedynku pewne prowadzenie toruńskiej pary Wiesław Jaguś, Piotr Protasiewicz. 14 punktów mają na koncie i teraz 5 kolejnych zapewne zainkasują, bo mają sporą przewagę. Ostatni wiraż i Apator powiększa swój dorobek punktowy. Mają już 19 punktów. W następnym pojedynku WTS Wrocław kontra Włókniarz Częstochowa. WTS bardzo nierówno dziś prezentuje się na leszczyńskim torze, a Włókniarz słabo jeździ. Może teraz Sebastian Ułamek trochę lepiej wystartował, ale spychany na zewnętrzną przez Drabika, który zastępuje w tym wyścigu Tomasza Jędrzejaka. 4-2 dla WTS-u Wrocław. Sławomir Drabik ostatnie metry, on zwycięża, drugi jest Ułamek, trzeci. Przedostatni występ pary zielonogórskiej. Rafał Okoniewski, za nim Tomasz Gollob. Huszcza jest trzeci, 4-2. Jacek Gollob na czwartej pozycji. Czyżby podobny wynik osiągnęli zielonogórzanie w konfrontacji z Polonią, jaki uzyskała Unia Leszno, ale poczekajmy. Cały czas śladem Rafała Okoniewskiego jedzie Tomasz Gollob. Tor został lekko zroszony, może tam trudniej atakować po zewnętrznej. Cały czas jednak utrzymuje się prowadzenie zielonogórzan. Jacek Gollob nieznacznie odrobił także straty do Andrzeja Huszczy, chociaż ten teraz przy wyjściu z pierwszego wirażu znów odjechał przeciwnikowi.
Jeśli takim wynikiem zakończy się ten pojedynek, jaki jest obecnie na torze, czyli 4-2, wówczas zielonogórzanie zrównają się punktami z ekipą leszczyńską. Będą współliderować w klasyfikacji razem z leszczyńskimi bykami. I tak też się stało. Stali Gorzów z WTS-em Wrocław. Tym razem zmiana w WTS-ie. Tomasz Jędrzejak startuje, a Drabik zastępuje Jarosława Hampela. 5-1 dla WTS-u. Po zewnętrznej w niebieskim kasku próbuje przedzierać się Piotr Paluch. No i skutecznie przedzielił parę WTS-u Wrocław. Do walki włączył się także Robert Flis. Jędrzejak tam chyba zbyt szeroko po zewnętrznej szarżuje. Teraz on z kolei wypchnął przeciwnika na zewnętrzną, odzyskał drugą pozycję. Jest 5-1 dla zespołu ze stolicy Dolnego Śląska. 19. wyścig do zakończenia rywalizacji. Dwa regulaminowe starty. Oprócz tego, który trwa w 20. występ Unii Leszno. Regulaminowy ostatni w dziwnym ułamkiem. Wielka radość już na trybunach. Leszczyńskie byki prowadzą. Dobrucki i Krzysztof Kasprzak na trzecim miejscu. Sebastian Ułamek. Ułamek już z nimi nie walczy, daleko z tyłu. Teraz tylko chyba trzeba zaciskać kciuki, oby nie przydarzył się jakiś pechowy defekt, ale miejmy nadzieję, że ten komplet punktów w tym wyścigu przypieczętuje końcowy sukces. Szósty złoty medal Mistrzostw Polski w jeździe parami dla Unii Leszno w historii leszczyńskiego klubu. W 65. rocznicę urodzin Unii Leszno. Nie powiodło się w lidze, nie udało się zakwalifikować do play-off. No a dziś Unia Leszno mistrzem Polski, Kasprzak i Dobrucki. Gromadził dotychczas 19 punktów, ZKŻ ma na koncie 20 punktów. I jakim wynikiem zakończy się ten pojedynek? Huszcza na prowadzeniu, ale przez chwilę. Protasiewicz już jest pierwszy. 4-2 dla Apatora, chyba zbyt szeroko pojechał Wiesław Jaguś, zaatakował przy krawężniku Rafał Okoniewski. On jednak konsekwentnie po wewnętrznej, Jaguś po zewnętrznej. Piękna walka o srebrny medal, o tytuł wicemistrza Polski.
Jaguś zakopał się przy ogrodzeniu zbyt szeroko, 3-3. Ten wynik premiuje parę zielonogórską. Jeżeli zielonogórzanie zdobędą remis, będą wicemistrzami Polski. Spogląda Okoniewski, gdzie jest Wiesław Jaguś. Jaguś stracił dystans, prowadzi Protasiewicz. Teraz jakby trochę próbował zwolnić. Protasiewicz ogląda się, gdzie jest jego kolega klubowy, bo Protas wie, że remis niewiele im daje w tym wyścigu. Ciągle nie może tutaj dogonić rywali Wiesław Jaguś. Ostatnia szansa, ostatnia prosta. Protasiewicz wygrywa, ale srebrny medal zdobywają zielonogórzanie.
Jesteśmy zadowoleni. Mówiliśmy już przed zawodami, że będziemy chcieli się troszeczkę zrehabilitować za ten sezon. Nie udało nam się awansować, ale myślę, że dzisiaj troszeczkę osłodziliśmy ten sezon i jest dobrze. Myślę, że w kolejnych będzie lepiej.
Pierwszy wyścig, no trudno mówić, że nieudany, zremisowany, mogło być lepiej?
Mogło być lepiej, tak naprawdę od trzeciego naszego biegu już było wszystko w porządku i wiedzieliśmy, że będzie, przypuszczaliśmy, że będzie dobry wynik, bo i Krzysztofowi i mi po prostu zaczęło wszystko dobrze jechać i wszystko było na swoim miejscu. I później trudno nie popełniać błędów i to jest cała sztuka.
Po biegu z Okoniewskim był bardzo szybki i uwierzyłem, że mogę jechać dzisiaj szybko bardzo, ale Gollob już, ten bieg z Gollobem już potwierdził wszystkie moje problemy co do sprzętu. Jeszcze próbowaliśmy z tatą coś zmienić, on mówi, że nie mam ruszać, mam dobrze i praktycznie było dobrze. Wygrać z Gollobem z czwartego toru bardzo, bardzo musiałem być szybki.
Pierwszy wyścig zremisowaliście, była szansa na lepszy wynik, co się stało?
Pierwszy wyścig, trzecie pole, strasznie dużo wody. W tym roku w Lesznie bardzo jest trudno z zewnętrznych pól wygrywać.